W jaki sposób wydobywa się kryptowaluty, w jaki sposób wydobywa się bitcoina. Paweł z tej strony, witajcie już w kolejnym moim filmiku edukacyjnym na temat kryptowalut. Jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, kliknięcia dzwoneczka, dania łapki w górę, bo to zawsze pomaga mi przy rozwoju mojego kanału. Mnie osobiście też napędza do tego, żeby wrzucać Wam kolejne treści właśnie ze świata kryptowalut i bitcoina. I to wideo dla mnie jest jakby powrotem do tego, od czego zacząłem, jeśli chodzi o kryptowaluty, bo pamiętam moje pierwsze wideo na temat kryptowalut, gdzie starałem się wytłumaczyć, w jaki sposób wydobywa się kryptowaluty. I dzisiaj właśnie zbierając te wszystkie informacje, które gromadzę od tych trzech lat, powiem Wam jeszcze raz, jak się wydobywa kryptowaluty, ale bardzo prosto, bo nie jestem mega techniczną osobą, ta wiedza też mnie w takim stopniu nie interesuje, bo nie jest mi potrzebna jak większości z Was do zarabiania na kryptowalutach, ale pamiętam, jak tamto wideo po prostu nagrywałem kilkanaście albo kilkadziesiąt razy, nie mogąc tak naprawdę samemu do końca zrozumieć, jak te kryptowaluty się wydobywa. A że nie znałem jeszcze edytora do obrabiania wideo, to musiałem to nagrywać kilkanaście razy. No ale już przechodząc do meritum, w jaki sposób wydobywa się kryptowaluty, w jaki sposób wydobywa się bitcoin. A więc zaczynając od metod wydobycia, są tak naprawdę dwie główne metody wydobycia, które ja w trakcie tych trzech lat poznałem, z którymi ja miałem osobiście styczność. Jest oczywiście wiele innych metod wydobywania kryptowalut, które tak naprawdę powstają z powstaniem kolejnych nowych kryptowalut, ale skupię się, myślę, na tych dwóch najpopularniejszych. Postaram się je omówić w bardzo prostych słowach, bo nie uważam, że jakieś techniczne, bardzo trudne zagadnienia są Ci do czegokolwiek potrzebne, żeby zacząć z kryptowalutami. Chciałbym, żebyś po dzisiejszym wideo po prostu miał świadomość, jak powstają kryptowaluty. A więc pierwszą metodą wydobycia jest metoda Proof of Work, z angielskiego dowód pracy. I żeby wydobywać kryptowaluty, potrzebne nam są takie koparki, ok? W tym przypadku Antminer S pięć jest to już bardzo stara wersja koparki, która tak naprawdę nie wydobędzie już ani grama jakiejś kryptowaluty, tym bardziej bitcoina. Jak możesz sobie zobaczyć, z czego ona się składa, postaram się troszkę przybliżyć bliżej. Ja otrzymałem taką koparkę, będąc w jednej z kopalni dwa lata temu na Islandii. Gdybyście mnie zapytali, co się tutaj tak naprawdę znajduje, nie wiem, nie mam pojęcia do końca, ale są tutaj na pewno karty graficzne, które udostępniają swoją moc do obliczenia, jakieś procesory, inne podzespoły, na pewno wiatrak do chłodzenia takiej koparki, gdzieś jakieś wejścia, no i tyle. Myślę, że taki bardziej specyficzny przekrój tego, jak wygląda, z czego jest zbudowana taka koparka, znajdziecie gdzieś w gogach, także od razu Was gdzieś odsyłam, żeby sobie poszerzyć swoją wiedzę, ale już macie, już wiecie mniej więcej, jak wygląda koparka do tego, żeby wydobywać bitcoin. Ok, teraz one się już zmieniają, są bardziej wydajniejsze, są nowsze wersje, ale tak wyglądał sprzęt, który wydobywał dla mnie na Islandii. I pytanie, czy jedna taka koparka wydobędzie Wam teraz bitcoina? No tak naprawdę nie. Więc o wydobyciu powiem Wam tak naprawdę na przykładzie bitcoina, bo jakby tak jak powiedziałem, każdą kryptowalutę można wydobywać w różny sposób, ale powiem, jak to było z bitcoinem jeszcze raz, bo ostatnio o tym mówiłem trzy lata temu na wideo. Więc do wydobywania bitcoina potrzebna jest moc obliczeniowa. I teraz moc obliczeniowa może być mocą obliczeniową takiego telefonu, ok? Mogła to być też moc obliczeniowa laptopa, komputera, którą po prostu podpinało się do internetu, jeśli tylko komputer czy telefon miał Podpięcie do internetu, był podłączony do internetu, no to można było wydobywać kryptowaluty, można było wydobywać bitcoina, bo ta moc obliczeniowa była dość wysoka, a trudność wydobycia kryptowalut była dość niska. Z tego względu, że niewiele osób wiedziało w ogóle o bitcoinie, więc też niewiele osób wydobywało bitcoina. Więc jeśli konkurencja jest niska, no to wtedy jest nam dużo łatwiej cokolwiek osiągnąć. To tak jak, ale oczywiście wraz z większą popularnością bitcoina przyłączyło się dużo więcej osób, które chciały go wydobywać i wszystkie te osoby zostały nazwane górnikami, bo jakby proces tworzenia kryptowalut, tworzenia bitcoina został nazwany procesem wydobywania, kopania, ok? Ja jak na początku usłyszałem o bitcoinie, myślałem, że faktycznie jakieś prawdziwe koparki gdzieś tam kopią i wydobywają bitcoina, ale okazało się, że wydobywa go taki sprzęt, czyli taka koparka. I teraz taką koparkę można sobie podpiąć do internetu, udostępnić jej moc obliczeniową, a moc obliczeniowa takiej koparki na pewno jest dużo większa od naszych laptopów, od naszych telefonów i dzięki temu wydobywać kryptowaluty poprzez podłączenie właśnie do sieci, udostępnienia tej mocy obliczeniowej. A ta moc obliczeniowa tych koparek jest potrzebna do tego, żeby rozwiązywać te zadania kryptograficzne, bo im więcej takich koparek jest podłączonych na świecie, tym te zadania kryptograficzne są coraz trudniejsze. No bo tak zostały napisane kryptowaluty, tak został napisany Bitcoin, że im więcej mocy obliczeniowej, czyli takich koparek podpiętych, tym zadanie do rozwiązania, do otrzymania Bitcoina jest trudniejsze, więc przy zwiększonej konkurencji coraz trudniej jest wydobywać Bitcoina zwykłym użytkownikom. Dlatego powstały ogromne kopalnie, w których możemy na przykład kupić udziały i wydobywać. Drugą popularną metodą wydobywania kryptowalut jest metoda Proof of Stake, czyli dowód stawki. I teraz jak ona wygląda? Do tego potrzebujemy tak naprawdę naszego laptopa. Na laptop pobieramy odpowiedni portfel do danej kryptowaluty, uruchamiamy ten portfel, przesyłamy na niego nasze kryptowaluty i jeśli będziemy mieli otwarty laptop włączony dwadzieścia cztery na dobę, podłączony do internetu, to co jakiś czas będziemy otrzymywać właśnie wynagrodzenie w danej kryptowalucie, które będzie trafiało bezpośrednio na nasz portfel. Więc dzięki tej metodzie również możemy sobie pomnożyć nasze kryptowaluty w dość prosty sposób, bo nie potrzebujemy do tego takiej ogromnej koparki, nie potrzebujemy dużej ilości prądu, wystarczy nasz podłączony laptop do sieci, do prądu, żeby działał dwadzieścia cztery na dobę i dzięki temu my wydobywamy kryptowaluty właśnie dzięki metodzie Proof of Stake. I teraz też pamiętajcie o tym, że każdą kryptowalutę wydobywamy w inny sposób, to znaczy część kryptowalut wydobywamy za pomocą metody na przykład Proof of Work, część kryptowalut za pomocą metody Proof of Stake, a inne kryptowaluty wydobywamy za pomocą metody, którą tak naprawdę z czasem wymyślono. Bo jakby wraz z powstaniem Bitcoina pierwszą metodą wydobywania kryptowalut był Proof of Work, później wymyślono kolejną metodę, żeby wydobywać kryptowaluty, właśnie Proof of Stake, a po drodze są wymyślane kolejne inne metody wydobywania kryptowalut. Ale ja chciałem się skupić dzisiaj na tych dwóch najpopularniejszych, na których tak naprawdę będziecie mieli najczęściej po drodze, najczęściej będziecie się z nimi spotykać, szczególnie jeśli dowiadujecie się jakichś nowych informacji na temat Bitcoina, jesteście pierwszy raz w tym świecie, albo gdzieś poznajecie pozostałe inne kryptowaluty. Także pamiętajcie, Bitcoina nie wydobędziecie za pomocą metody Proof of Stake, a kryptowaluty, które się wydobywa za pomocą Proof of Stake, nie wydobędziecie za pomocą Proof of Work.
No chyba że jest taka metoda, która łączy dwie obie. Nie wiem, nie spotkałem się, ale powstaje codziennie jakaś nowa, inna metoda albo jakaś inna kryptowaluta, którą można wydobywać w zupełnie inny sposób niż to ma miejsce teraz. Najważniejszym jednak podsumowaniem jest to, że żeby wydobywać kryptowaluty, nie potrzebna nam koparka, która kopie w ziemi, tylko potrzebna nam moc obliczeniowa. A moc obliczeniowa tak naprawdę bierze się z tego, że mamy laptopa, że mamy telefon, że mamy taką specjalną koparkę i przez podłączenie jej tak naprawdę do internetu, udostępnienie tej mocy do sieci, jesteśmy wynagradzani za to, że właśnie tą moc obliczeniową udostępniliśmy. I jeszcze raz wam powtarzając, po co nam ta moc obliczeniowa, po co ta moc obliczeniowa w sieci, bo kryptowaluty zostały tak stworzone, są oparte na kryptografii, a kryptografia tak naprawdę na matematyce. I wydobycie kryptowaluty wiąże się z tym, żeby rozwiązać dane zadanie matematyczne, dane zadanie kryptograficzne. Więc skoro mielibyśmy pisać te zadania na kartce i je rozwiązywać, nie bylibyśmy w stanie wydobyć ani jednego bloku danej kryptowaluty, więc po to nam moc obliczeniowa naszych urządzeń, żeby to zrobić dużo szybciej, łatwiej. Zresztą cały proces wydobycia został oparty tak naprawdę o moc obliczeniową pewnych urządzeń, takich właśnie jak laptop, jak koparki, jak telefony. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam te dwie najpopularniejsze metody wydobycia bardzo prosto, bardzo przejrzyście. Nie lubię technicznego słownictwa, tym bardziej, że mój kanał służy temu, żeby w bardzo prosty sposób wytłumaczyć kryptowaluty, proces ich wydobycia i powtórzyć jeszcze raz. Nie potrzebujesz wiedzy mega technicznej po to, żeby zacząć przygodę z kryptowalutami. Najważniejsze to wiedzieć, czym są kryptowaluty, czym jest blockchain, gdzie kupić kryptowaluty i w jaki sposób, gdzie je przechowywać. A wszystko dookoła, czyli pomnażanie kryptowalut, inwestycje w jakieś projekty, to jest wszystko wiedza obok, którą Ty sobie możesz uzupełnić zaraz po tym, jak kupisz sobie swoje pierwsze kryptowaluty. A czy zachęcam do zakupu bitcoina i kryptowalut? Nie. Czy możesz to zrobić? Tak. To wszystko tak naprawdę zależy od Ciebie. Ważne też wiedzieć, jak to robić mądrze. O tym mówiłem w moich poprzednich filmikach na kanale. Także zachęcam Cię do przejrzenia mojego kanału po tym wideo. A jeśli masz jakieś pytania, daj mi znać w komentarzu. Pamiętaj o subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczka, dania łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym wideo. Na razie.